Bardzo często dostajemy zlecenie na poprawę jakiegoś etapu sprzedaży, na przykład na finalizację.
Ale okazuje się, że kiedy jedziemy do klienta i obserwujemy handlowców, to wychodzi na to, że finalizacja jest całkiem w porządku, że problem leży zupełnie gdzie indziej, a właściwie to na początku.
Czyli nie jest ważne, gdzie klient odmówił, tylko ważne są przyczyny tej odmowy, w którym momencie coś źle zrobiliśmy.
Ja się nazywam Roman Kawszyn
A ja się nazywam Adam Szaran.
i dzisiaj powiemy Państwu o tym, jak zacząć spotkanie handlowe, żeby skończyć je dobrze.
No właśnie, bo teraz warto się zastanowić, co jest na początku spotkania handlowego, żeby wiedzieć, czego nie, no, gdzie błędu nie zrobić. No to tam jest, popatrz, small talk, tam jest tak, że myśmy przyjechali, jeszcze się rozkładamy, chcielibyśmy, żeby klient nas polubił. No a tutaj się okazuje, że zajmujemy się nie wszystkim, co trzeba, albo nie tym, co trzeba, dlatego że nie odpowiadamy na pytanie, które pojawia się w głowie klienta.
Jeszcze zanim to wszystko, zanim small talk, zanim rozłożenie się z materiałami, to on na nas patrzy i coś myśli. I niestety, ale jego myśl zmierza w kierunku, uwaga, co on o mnie myśli. Dokładnie tak i tutaj się nie pomyliłem. Klient, który się z nami spotyka, kiedy na ciebie patrzy, myśli sobie, co ty o mnie myślisz. I niestety odpowiedzi, które znajdzie w swojej głowie,
No one bardzo często są negatywne, dlatego że po prostu no nie każdy ma <laughs> taką radość mieć no twarz tak przychylną jak twoja. No czasami jest taka jak moja i tutaj często myślą, że ja coś myślę, czego ja nie myślę właściwie, a ja sobie myślę, co on o mnie myśli, bo to też tak działa, że ja też myślę.
włączają się bardzo podejrzliwe myśli. Pewnie on myśli, że ja się nie znam.
Albo nie jest zadowolony po prostu z tego spotkania, musiał tutaj przyjechać, przyjechał tutaj na siłę.
Dla pieniędzy.
Dla pieniędzy. Wiesz co, mi się wydaje, że w ogóle to myślenie, bo to tak nie widać tak na pierwszy rzut oka, ale to myślenie prawdopodobnie włącza się z powodów takiego atawizmu, że myśmy kiedyś musieli rozpoznawać, czy ktoś, kto się do nas zbliża, jest naszym wrogiem, czy może przyjacielem, czy może będziemy musieli się bronić. Stąd też jest taki mechanizm dosyć silny, że ja się zastanawiam, kim ty jesteś i co ty o mnie myślisz.
Co więc zrobić na początku spotkania, żeby klient nie myślał o tym, co ja myślę? Po prostu trzeba mu powiedzieć, co ja myślę.
Co ja myślę powiedzieć, czyli albo, no ale właściwie co? Co czuję chyba mu powiem, co?
Nie, no bo tak głupio jest powiedzieć, co ja myślę, bo on powie wazeliniarz. No, nie trudno mi powiedzieć, co ja myślę, więc łatwiej mu będzie tę myśl zastopować, kiedy powiem właśnie, co czuję. Co czuję?
Co czuję? No bo co myślę, no to ja mam 1000 myśli, nie wiem, którą wybrać.
Co ja czuję?
Co czuję? No to ja czuję, wchodzę i mówię, duszno tutaj trochę.
Ser pleśniowy. <laughs> Ja trafiłem po lunchu.
Ser, obiadek był dopiero.
<laughs> Nie, coś...
Nie, no to nie nadaje się, musimy szukać czegoś dalej.
Nie, tu chodzi o emocje.
A no właśnie.
Czyli pierwsza rzecz to chodzi o emocje i mamy trzy wytyczne do tego, żeby ta emocja na początku spotkania handlowego zadziałała.
Czyli tak, po pierwsze, raczej chyba nie powiem mu, że mnie trochę wkurza, co?
Albo że jestem rozdrażniony dzisiaj.
Emocja, znaczy albo dzień dobry, przepraszam, jestem zdenerwowany. No to nie zbudowałem tutaj nie wiadomo jakich relacji.
Zdenerwowany jestem, tyle na spotkania czekałem.
Nie, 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 nie.
Czyli pozytywna emocja.
Emocja musi być pozytywna. Wszystkie są dobre, ale pozytywna to ta w sensie rozumiana pozytywnie, odczuwana pozytywnie.
Pozytywna i pewnie nie za mocna, no bo nie wyobrażam sobie, żebym powiedział kocham pana.
No, jest to jakiś sposób na sprzedaż.
Dzień dobry, to na start to trochę za wcześnie chyba.
Tylko wieczorem SMS-y możesz dostawać, to nie wiem, czy chcesz, nie?
Mogę dostawać albo trochę mnie pan podjarał, nie wiem, coś takiego.
<laughs> Nie wiem, czy chcesz. Więc uwaga, nie za mocna, tak? Czyli taka umiarkowana. I po trzecie, ważne,
Po drugie jeszcze, że uzasadnienie musi być, bo ludzie mówią bardzo często, ja to mówię, cieszę się, nie? Coś takiego.
warto powiedzieć dlaczego.
Warto powiedzieć dlaczego. Czyli kurczę, bardzo jestem wdzięczny, cieszę się, że pana zastałem dzisiaj. Już 3 razy próbowałem.
Bardzo mi zależało na tym spotkaniu, bardzo się cieszę, nie?
Dokładnie.
Coś takiego. I trzecia rzecz ważna, jeżeli mówisz klientowi, że się cieszysz, albo mówisz mu, że jesteś wdzięczny, to pokaż mu, że się cieszysz, albo pokaż mu po sobie, że jesteś wdzięczny.
No właśnie, czyli to, co na zewnątrz ma, to, co wewnątrz, to, co na ustach może, to ma być też widać po naszym ciele, po naszym głosie, czyli ja mam całym sobą, no bo jak człowiek zobaczy co innego, nasz klient zobaczy co innego niż słyszy, no to uwierzy w to, co widzi. Prawda?
Jeśli komunikat jest sprzeczny, klient widzi to, co mówi, więc uwaga, panie Adamie, na początku tego spotkania bardzo serdecznie chciałem podziękować, że zechciał się pan ze mną spotkać.
Taka jest zasada.
Bardzo mi zależało.
Powiem ci, aż się chcę przytulić, wiesz? <laughs> Takie mam uczucie.
To jeszcze raz pojadę, uważaj. Panie Adamie, bardzo się cieszę, że zechciał się pan ze mną spotkać. Powiem panu, dawno czekałem na to spotkanie.
Jest mi bardzo miło. To jedyne, co może odpowiedzieć klient. Porozmawiajmy może teraz o spotkaniach handlowych z jakimś praktykiem, który na co dzień się z tym mierzy.
Czyli teraz taktyka, praktyka. W dziale Taktyka, Praktyka witamy dzisiaj Grzegorza Dragana. Grzegorz Dragan na co dzień zarządza w firmie SUN-DRA Lift, no i jest jednocześnie dyrektorem handlowym dla swoich młodych, gniewnych, dla swoich handlowców.
Witamy cię, Grzegorz. Halo.
Dzień dobry, witam serdecznie, bardzo serdecznie Was wszystkich.
Dzień dobry. Miło.
Bardzo dobrze Cię widzieć, Grzegorz.
Tak jest. Widzę, że jesteś u siebie w Legnicy, w swoim biurze. Powiedz, Grzegorz, od razu, bo spotkaliśmy się, bo jesteś naszym praktykiem dzisiaj. Powiedz nam, wiem, że masz dużo spotkań takich, no twoi handlowcy mają takich spotkań dużo nazywanych z buta, to się nazywa w praktyce handlowej, czyli po prostu muszą do klienta pojechać, muszą do niego zapukać, wejść, przebić się przez jakieś pierwsze bariery, przełamać.
Czyli tak trochę z ulicy jakby, nie?
Trochę jakby z ulicy.
Muszą...
I to jest taka specyficzna umiejętność. Powiedz mi, co pomaga handlowcom właśnie w tej praktyce handlowej właśnie?
No bo ja sobie tak wyobrażam, Grzegorz, że twój handlowiec jedzie, widzi, nie wiem, jakąś budowę, coś takiego, no bo to Branża wynajmu maszyn, no i musi wejść, znaleźć kierownika budowy i jakoś sprawić, żeby on go lubił, ufał, nie, żeby chciał z nim gadać. Jak to konkretnie robią? Co takiego robicie?
Dokładnie, to co powiedzieliście, to jest bardzo ważne. Tutaj najlepiej przyjechać do klienta, wejść z buta i po prostu zastosować pewne techniki, konkretne praktyki, które pozwolą nawiązać bardzo dobre relacje z klientem, tak? No i tutaj na pewno możemy powiedzieć o tym, że najpierw z każdym klientem na budowie potrzeba stworzyć odpowiednie relacje, tak? Czy tutaj wchodzimy w techniki relacji, handlowiec musi mieć opanowane techniki relacji, żeby mógł jak najbardziej domówić się, dogadać się z tym klientem, wchodząc z buta. To jest bardzo emocjonujące z tego powodu, że każdy klient jest inny, do każdego klienta trzeba się dopasować, do każdego klienta trzeba poznać.
A tak, jeżeli ci przerwę, Grzegorz, mam nadzieję, że mnie usłyszysz, że ci przerwałem, to kilka razy powiedziałeś tutaj, że trzeba zastosować jakieś taktyki, trzeba się jakoś dostosować, a gdybyś tak miał konkretnie powiedzieć, przykłady różne, co można powiedzieć, jak się wchodzi na budowę, jak się zagaduje, co się robi, żeby ten drugi człowiek chciał ze mną rozmawiać.
No na pewno można wejść i tutaj poza tym, że dopasować się do klienta, czy na przykład wy tutaj jesteście w marynarkach i tak naprawdę dopasowując się do was jako do klientów, mógłbym też również poprosić was, że przeprosić na chwilę, powiedzieć, że przepraszam, a dopasowując się do was, ja założę również marynarkę.
Okej.
Dodatkowo też możemy powiedzieć, że bardzo się cieszę, możemy wyrazić nasze emocje, możemy powiedzieć naszemu klientowi, że bardzo się cieszę, że z tobą się spotkałem, jest mi niezmiernie miło. Bardzo, bardzo mocno serdecznie dziękuję. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że tutaj mogę z tobą.
Przeszkolony klient.
Tak.
Powiedz mi, jak często się zdarza, że na takich właśnie w czasie takich wejść do klienta, że są sytuacje trudne, że klient mówi wypad, że jakieś trudne słowa padają. No to jest branża budowlana, to bardzo często tak sobie wyobrażam, że może być tak, że nie w porę jestem.
Dokładnie tak. Powiem szczerze, to jest na porządku dziennym, dlatego że tutaj kierownicy na budowach, czy nasi klienci są bardzo zabiegani i tak naprawdę w momencie, kiedy widzą kolejnego przedstawiciela handlowego, no to pierwsze co, no to mówią, no nie mam czasu, jestem zajęty, także no potrzeba mieć te umiejętności, ale bardzo często się zdarza tak, że są to trudne rozmowy handlowe z tego względu, że budowlanka.
Tak, pamiętaj, że jesteśmy w poważnej telewizji i nie wypada stosować różnych słów, które słyszy się na budowie.
A powiedz mi, gdybyśmy tak dzisiaj spojrzeli na twoich handlowców, bo podsumuję sobie to, co powiedziałeś, czyli wchodzę, komunikuję o emocjach, jestem dopasowany, czy jak wiem, że kierownik budowy będzie w koszuli flanelowej albo mniej więcej na tym poziomie ubrania, to się dostosowuję poziomem ubrania. Wchodzę, rozumiem, że ma być krótko i na temat, bo on nie ma czasu, bo on jest zabiegany. To są rzeczy, które z pewnością pomagają. A tak osobowościowo, jak popatrzysz na najlepszych swoich handlowców, to powiedz mi, czym oni się wyróżniają na rynku? Co dzisiaj dobry handlowiec powinien mieć w sobie, żeby wygrywać, zwyciężać ten rynek?
No, na pewno obserwując tutaj handlowców i prowadząc z nimi systematyczne rozmowy, spotkania handlowe, na pewno można powiedzieć o uczciwości handlowca. Co to znaczy uczciwość? Uczciwość to znaczy, żeby potrafił szczerze i tutaj z zachowaniem pewnych norm etycznych, biznesowych pomóc klientowi w jego potrzebie, tak? Czyli nie tylko coś przyjść sprzedać, ale żeby był jakby takim opiekunem klienta dzięki swoim cechom, jaką jest uczciwość. Dodatkowo możemy powiedzieć, że bardzo dobrą cechą, która jest teraz potrzebna u handlowców, to jest na pewno systematyczność, tak żeby mógł bardzo często spotkać się z klientem nie tylko podczas złożenia zamówienia, ale żeby pamiętał o tym, żeby regularnie odwiedzać klienta.
Grzegorz, uczciwość, systematyczność, aż miło słyszeć takie rzeczy.
Czyli takie podstawy, wartości, do których powrót do korzeni, tak bym to nazwał.
Grzegorz, bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Wszystkiego dobrego, niech Wam tam w Legnicy się sprzedaży. Trzymajcie się.
Super, dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.
A my dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę i do następnego razu.
Do zobaczenia.